Taka oferta, taka okazja może się szybko nie powtórzyć. Cześć, tu Ewelina, za chwilkę wszystko pokażę Ci. Zresztą o tym to już mówię Wam oj, długi, długi czas, ale mamy nie dość, że tutaj jak widzicie te pomarańczowe metki sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to jeszcze mamy minus czterdzieści procent. No i właśnie to jest to wow. Torebka sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, zobaczcie jaka fantastyczna. I tutaj mamy w trzech kolorach tą torebkę. I jestem często w C C C, ale pomimo to ten sklep i tak mnie mega zaskakuje. Mega zaskakuje, słuchajcie, ponieważ mamy też i nowe oferty. Także jestem, patrzę i zawsze coś też nowego wychwycę. E, teraz torebki. Patrzymy sobie na torebki. dwieście dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj jest firma Mexx, ale zobaczcie, co my tutaj mamy, jak kolorowo, jak wiosennie. sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, zieleń, pomarańcz, brąz, róż. No i tu jest ta oferta, minus czterdzieści procent. E, sobie przytrzymajcie, przystopujcie i doczytajcie. A ja wiem, że wiele z Was, dziewczyny, e, tutaj już właśnie wykorzystało tą ofertę i zakupiłyście niesamowite perełki. Lubię tak przeplatać w moich przeglądach, żeby było właśnie i troszeczkę nowości, e, i troszeczkę rzeczy z wyprzedaży, buty, torebki, wiecie, tak na zmianę. Wtedy jest na pewno o wiele, wiele się ciekawiej. No i patrzymy tutaj też na takie nowości. Róż. Znowu mamy ten róż, słuchajcie. Tam z tyłu mamy taki masełkowy kolorek. A jeśli chodzi o cenę, tutaj nie zawsze cena, tak wiecie, chce się ujawnić. sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I mniejsze, takie do ręki jakby, torebusie. No też te kolory takie, słuchajcie, no te kolory po prostu... Mm, sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka cena. Będziemy przechadzać się po sklepie, będziemy iść dalej, będziemy patrzeć. Wiadomo, że nie będę wszędzie się zatrzymywała, bo jak wiadomo, to Tak dużo z tych rzeczy Wam pokazywałam, tak dużo z tych butów, z tego obuwia Wam pokazywałam, że no nawet tutaj, tutaj też już byliśmy, to też już oglądaliśmy, ale wiem, że sporo dziewczyn tego poszukuje, bo ja wiem, co do mnie piszecie na Instagramie, najczęściej gdzieś tam się otwieracie, żebym jeszcze raz Wam coś pokazała. No i ja staram się, staram się Wam pokazywać. Te wzory, jak wiecie, zwierzęce to też tak samo były mega modne i popularne, no ale są, więc pokazuję. I to już Wam mówiłam też w ostatnim przeglądzie z C C C, że z takiej oferty warto skorzystać. Jeżeli naprawdę czegoś potrzebujemy, wiemy, że jakiś mamy niedobór jakiegoś obuwia, no to to jest ten czas, ten moment, gdzie możemy coś fantastycznego naprawdę zakupić. I buty to jest coś też takiego, co nam służy dłuższy czas, jeżeli o nie dbamy odpowiednio, zabezpieczamy, impregnujemy, czyścimy, w odpowiedni sposób też przechowujemy poza sezonami, to jak najbardziej te buty będą nam służyły dłuższy czas. O tym wszystkim sobie ostatnio już rozmawialiśmy w jednym z ostatnich przeglądów. No tutaj patrzymy, trzysta czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to, to wiecie, to jest but, który, <laughs> który chyba we wszystkich sieciówkach jest mega powtarzalny, powtarzany. No, a tutaj fantastyczne botki, śliczne, śliczne, po prostu śliczne i obcas też śliczny. <laughs> Coś krótszego, jeżeli ktoś woli. sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i te firmy, no tak samo. Mamy taką rozpiętość tutaj różnych firm. Możemy wybrać różne materiały, z jakich dane buty czy torebki zostały zrobione. Także wybór, wybór, wybór jest przeogromny. Te torebki, które teraz właśnie Wam pokazuję, to ja Wam powiem, że mi przypominają takie lata gdzieś dwutysięczne. <laughs> Coś takiego podobnego było. sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta dosyć ciekawa, a kolor szalony. Dziewczyny, lubicie takie kolory? Takie czerwienie? Nosicie takie ogniste kolory? O, i jeszcze y, oferta wyprzedażowa.
Secrets and forbidden bliss can't
osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj mamy coś spokojniejszego, coś grzeczniejszego. sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
the silence.
Nightmares creep while you and me repeat.
Odwracamy się i idziemy dalej, wędrujemy dalej. Możecie też pisać, co byście chcieli poglądać w tym sklepie, czy macie jakieś swoje ulubione obuwie, czy to mają być szpilki, czy to właśnie jakieś tam, wiecie, mokasyny, botki, e, trapery, no co lubicie najbardziej, może sztyblety. <laughs> Także dajcie mi znaki, to być może się dłużej zatrzymamy właśnie na y, takim obuwiu. Clara Barson, tutaj widzicie, no tych firm po prostu jest dość sporo. A taki but, a taki but to będzie długo, długo modny. W poszukiwaniu nowości ruszyłam dalej. No i właśnie zawsze też chcę, żeby coś nowego, coś nowego się pojawiło, ale tutaj wiecie już tak konkretnie coś nowego, bo tu jest taka wiosna. No i mamy ponownie owocowo, tak jak to było przed chwileczką, słuchajcie, były modne w zeszłym sezonie, sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć właśnie takie owocki. No i cytrusy mamy też, firma Jenny. Ale fajnie to wygląda. Muszę Wam powiedzieć, że świetnie to wygląda. No i ja już po prostu czułam gdzieś tą wiosnę. Ogólnie już tą wiosnę widać w sklepach, także no przyszykujmy się, przyszykujmy się. Tak, sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wczoraj był live, czyli nasze cięte czwartki, godzina dziewiętnasta dziewiętnaście. Dziękuję Wam za to, że byliście świetnie. Oczywiście świetnie się bawiliśmy, jak to zawsze my. Te osoby, które nie oglądają jeszcze u mnie tych live'ów, no to zapraszam. Podlinkuję Wam tutaj też, także będziecie mieli link w opisie. No i to już koniec dzisiejszego przeglądu. Dziękuję Wam za to też, że tutaj jesteście. Przytulam Was bardzo mocno i do jutra.